Hej, witam was serdecznie, z tej strony Hallack. Słuchajcie, moi drodzy, o co chodzi w graniu w World of Tanks? Prawdopodobnie wielu z was powie o to, aby jak najwięcej fragów zrobić, albo aby jak najwięcej obrażeń zrobić. I to jest rzeczywiście prawda. Chociaż cele dla niektórych mogą być różne, niektórzy zdobywają sobie medale, inni lubią bardzo dużo expa zdobyć, jeszcze inni lubią pomagać drużynie, ale dzisiaj zajmujemy się zadawaniem obrażeń. Top 5 czołgów, które zadają największe obrażenia w World of Tanks na minutę. Ale nie chodzi mi oczywiście o dane z tabelki, czyli tak zwany DPM, czyli tylko o dane te właściwe pobrane z bitew. Innymi słowy, jak wygląda czołówka czołgów zadających największe obrażenie w bitwie. Który czołg potrafi zrobić największy bałagan w jak najkrótszym czasie? Wiadomo, że czasami bitwa trwa 10 minut, czasami bitwa trwa 5 minut, więc postanowiłem zrobić to na minutę, aby uśrednić wszystko, bo rzeczą naturalną jest, iż posiadanie w drużynie czołgów pewnego typu powoduje znaczne skrócenie bitwy. Są to zazwyczaj magazynki, jednak czy to tylko magazynki będą okupowały najwyższe miejsca? Zaraz zobaczymy. Miejsce piąte. Batchat 25T okupuje dół naszej stawki. Moi drodzy, co można o nim powiedzieć? Bardzo szybkie, bardzo upierdliwe, posiadające magazynek i do tego jeszcze zazwyczaj grają nim gracze, którzy potrafią skorzystać z dobrodziejstw magazynka. Zresztą większość tej stawki będą okupowały takie czołgi. O co chodzi z tymi największymi obrażeniami? Zdajecie sobie sprawę, że Batchat tak naprawdę potrafi przechylić los bitwy w mgnieniu oka. Wystarczy, że wyjedzie z pełnym magazynkiem na przykład na dwa czołgi, które są na ogryzkach i już przeciwnik ma dwie lufy mniej. Do tego pamiętajmy, że czołg ten bardzo często kręci się na bliskim albo średnim dystansie i to powoduje, że dużo z pestek po prostu potrafi wsadzić. Normalnie do tego oczywiście dołożymy bardzo dobrą mobilność, 29 koni na tonę. Działo być może nie wygląda zbyt imponująco, 259 penetracji, 390 obrażeń, a przede wszystkim ma dosyć niską szybkostrzelność, ale pamiętajcie o jednej rzeczy. Gość, który gra Batchatem, stara się tak wykorzystać ten magazynek, aby cały po prostu wsadzić. I to jest bardzo duża zaleta tego pojazdu, a także sposób, w jaki te obrażenia są zadawane, czyli często potrafi się znaleźć na takiej pozycji, na której zwykły czołg posiadający nawet i magazynek Niestety nie ma szans tam się dostać. Dlatego właśnie załapał się do naszej listy. Batchat zadaje średnio 452 obrażenia na każdą minutę gry. Pamiętajmy, że tutaj wyniki są uśrednione, więc biorąc pod uwagę, że jest sporo też graczy słabszych na tym czołgu, ale podaję wam wyniki, abyście mieli porównanie. Miejsce czwarte. Najnowszy czołg ciężki 10 poziomu, czyli Kranvagn. Także Szwedzi mają swoją cegiełkę właśnie w tym zestawieniu, co powoduje, że Kranvagn jest właśnie na absolutnym topie, jeżeli chodzi o obrażenia. Moi drodzy, mamy kolejny czołg z magazynkiem, a przede wszystkim czołg bardzo specjalny. Co prawda nie potrafi on tak jak poprzednik objechać, zajechać gdzieś z boku, być w takim miejscu, w którym przeciwnik się go w ogóle nie spodziewa, ale za to ma bardzo istotną jedną cechę. Gruby pancerz wieży, do tego nieźle skontowany, pozwala mu wystawić tą wieżę w wielu miejscach i spokojnie celując rozwalać przeciwnika. Są czołgi również z magazynkiem, które nie mogą sobie na to pozwolić, ponieważ przez cały czas oddawania tej swojej salwy z magazynka są narażone na ogień przeciwnika. Kranvagn, co prawda narażony też jest, aczkolwiek nie da się go wtedy za bardzo przebić. Chyba że oczywiście ktoś strzela z boku, ponieważ ta wieża z boku jest troszeczkę gorsza. Wynik, jaki uzyskuje Kranvagn, to 455 obrażeń na każdą minutę gry. Należy też powiedzieć, że bardzo dużo osób doszło już do tego czołgu w szybkim tempie. Bardzo dużo osób też wymieniło wolne doświadczenie, żeby tylko go zdobyć. I chyba te osoby poznały wszystkie te plusy, czyli możliwość wykorzystania wieży i praktycznie bezkarnego oddania całej salwy. Bo jeżeli rozpatrujemy sobie inne cechy tego pojazdu, no to niestety nie grzeszy on ani jakąś tam prędkością, ani zwrotnością potężną, więc jest to czołg typowo sytuacyjny, ale w realiach obecnych World of Tanks radzący sobie wręcz rewelacyjnie. Dodatkowo z nowym matchmakerem uważam, że ten pojazd naprawdę będzie potrafił robić sieczkę. Miejsce trzecie. Na miejscu trzecim, moi drodzy, już druga Franca w tym zestawieniu, mianowicie czołg AMX-50B. Paradoksalnie ten pojazd ma wiele wspólnego z swoim średnim braciakiem, ponieważ również jest bardzo mobilny i o ile jego ogromna wada w stosunku do Szweda to wieża, w którą wchodzi praktycznie wszystko, to mobilność tutaj jest o wiele, wiele lepsza. Dodatkowo trzeba powiedzieć, iż kadłub tego pojazdu potrafi odbić praktycznie wszystko, zwłaszcza górna jego część. No i mówię tutaj o kadłubie z przodu, bo jak weźmiemy to, co jest z tyłu, papierek, totalny papierek, ulubieniec artylerii <laughs> i tutaj dużo przydomków można wtrynić. Co takiego ciekawego oprócz tej mobilności w AMX-ie? Przede wszystkim dosyć dobre, celne działo, 257 penetracji, 400 obrażeń.
Czas celowania 2,50. Pamiętajmy, że ten czas celowania jest bardzo ważny. Jeżeli macie słabą wieżę, to seria musi być wystrzelona jak najszybciej. Chyba że nie gracie w zwarciu, tak jak może grać na przykład Kranwagen, który był na miejscu poprzednim. Tutaj każda walka w zwarciu oznacza stratę HP. Także grać trzeba troszeczkę inaczej, troszeczkę zmiana pozycji, umiejętność znalezienia się w odpowiednim miejscu mapki. To jest właśnie klucz do sukcesu grania tym czołgiem. I tutaj czym lepszy gracz, tym bardziej będzie w stanie to wykorzystać. To znaczy te cechy będą się jakby kumulowały. Ponieważ w wocie są takie pojazdy, że nawet jeżeli gracz jest bardzo dobry, to brak mobilności spowoduje zazwyczaj bardzo losowe wyniki. Jeżeli nasza drużyna jest za mocna, to nawet najlepszy gracz w wolnym pojeździe wyniku nie zrobi. Natomiast jeżeli macie czołg bardzo mobilny, to niezależnie od tego, czy nasza drużyna jest dobra, czy zła, świetny gracz wynik zawsze zrobi dobry, bo po prostu dzięki tej mobilności znajdzie się w odpowiednim miejscu. W tym przypadku jest to czołg ciężki, który ma prędkość 65 km na godzinę, a moc na tonę to ponad 19 koni. Zadaje on średnio 468 obrażeń na każdą minutę gry. Miejsce drugie. Myli się ten, kto myślał, że całe zestawienie będzie zdominowane przez czołgi magazynkowe. Oczywiście wszystkie magazynki mają zawsze troszeczkę podwyższone obrażenia, ponieważ łatwiej jest je zrobić, zwłaszcza jeżeli chodzi o tych graczy słabszych. Pamiętajcie, że jeżeli mamy w magazynie 4 pociski, które zadają po 400 obrażeń, to istnieje bardzo duża szansa, że nawet bardzo słaby gracz, kiedy wyjedzie na przeciwnika, to po prostu coś mu zrobi. I tak byłoby właściwie przez całe to zestawienie, gdyby nie właśnie miejsce drugie, a jest to, jak już widzicie na filmiku, chiński czołg ciężki 113. Okazuje się, że ten czołg jest niesamowity, jeżeli chodzi o obrażenia robione w bitwie na minutę. Zostawia on w tyle i Kranwagena, i Batchata, i AMX-a 50B. Co takiego specjalnego jest w tym czołgu? Przede wszystkim trzeba powiedzieć, iż jak na ciężki jest on dosyć mobilny. 50 km na godzinę to jest prędkość, 16,6 konia na tonę i do tego pancerz górny, który potrafi odbić niesamowite pociski. Ale jeżeli chodzi o zadawanie obrażeń, no to na pewno powiecie działo. I rzeczywiście działo tutaj jest fajne. 249 penetracji może nie robi na 10. poziomie jakiegoś wielkiego wrażenia, ale jeżeli dodamy do tego w miarę dobrą celność 0,37 plus obrażenia 440 i 6 pocisków na minutę, bo to jest bardzo ważne, No to klaruje nam się taki obraz czołgu naprawdę mocno naciskającego przeciwnika, zwłaszcza że ten pojazd gra dużo w pierwszej linii. Ale trzeba też powiedzieć o pociskach premium, bo przecież część graczy gra tymi pociskami premium, właściwie prawie wszyscy. 340 penetracji to powoduje, że grając w zwarciu z takimi pojazdami jak Maus, S100 czy też ciężkie Japońce, bez problemu je przebija. Do tego mam wrażenie, iż czołg ten jest czasami niedoceniony. Bardzo mało graczy takich niedoświadczonych chce iść w ogóle w linię chińską i być może dzięki temu ten czołg się tutaj znalazł, że jego właściciele już są jednak bardzo obeznani z tym typem pojazdu. To może być ta tajemnica. A teraz, moi drodzy, jakie pojazdy nie znalazły się w tym zestawieniu? Przede wszystkim muszę wam powiedzieć, iż nie brałem w ogóle pod uwagę takich czołgów, które można było na przykład zdobyć w klanówkach albo w misjach osobistych. Gdybym brał to pod uwagę, to na pewno pierwsze miejsce nie byłoby pierwszym, ponieważ na samej górze byłyby takie pojazdy jak Obiekt 907, który ma ewidentnie pierwsze miejsce, oraz Obiekt 260, który ma drugie miejsce i VK7201. To są czołgi, które posiadają bardzo dobrzy gracze i to w zestawieniu by mi wszystko zaburzyło. Pamiętajcie, to zestawienie jest tylko i wyłącznie w oparciu o czołgi z drzewek, które normalnie można było wyekspić lub po prostu za wolne doświadczenie odkryć. Więc jakie czołgi nie załapały się do naszego zestawienia, ale miały bardzo, bardzo blisko? Przede wszystkim jest to E50M, średniak niemiecki 10 poziomu, M48A1 Patton, Obiekt 140 oraz STB-1. Czyli jak widzicie, bardzo blisko tej naszej finałowej piątki są pojazdy, które już nie posiadają magazynka, ale za to dobre, szybkostrzelne działa. Miejsce pierwsze. Moi drodzy, miejsce pierwsze nie będzie absolutnie dla nikogo zaskoczeniem. Od dawna wiadomo, że ten czołg wybija się ponad inne i jest to TVP T5051. Co miało udział właśnie w takim wyniku? A więc po drugie, bo to najważniejsze zostawię na koniec, oczywiście mobilność. Mobilność, czyli 25 koni mechanicznych na tonę, dodatkowo prędkość 60 km na godzinę. To powoduje, iż tym pojazdem można się znaleźć na fantastycznej pozycji, zanim przeciwnik się zorientuje. No i ta rzecz najważniejsza i chyba zdajecie sobie sprawę, co to będzie. Działo. Siła tego pojazdu to jest niesamowite działo. O ile jego podstawowe parametry, czyli penetracja 248 oraz obrażenia 320 nie zrobią na was żadnego wrażenia właściwie, O tyle to, że 4 pociski z tego magazynku można wystrzelić w odstępie 1,5 sekundy, to już na was wrażenie musi zrobić. I to jest moim zdaniem tajemnica właśnie tego pojazdu. TVP T5051 jest najlepszym obecnie w wocie zwykłym pojazdem z drzewka do robienia obrażeń w bitwach. Nawet jeżeli ktoś jest słabszym graczem, to naprawdę wpakowanie takiego magazynka, nawet jednego w bitwie, już mu daje ciekawy wynik. Dodatkowo magazynek przeładowuje nam się zaledwie 25 sekund. Mówię tutaj oczywiście standardowo, to są standardowe dane, pamiętajcie, z tabelki. I chyba nie znalazłbym gracza, który jest posiadaczem tego pojazdu i zdecydowałby się wymienić go na jakiś inny. Dobra, to tyle, moi drodzy. Takie są statystycznie najlepsze czołgi do robienia obrażeń na minutę w bitwach World of Tanks. A teraz... No właśnie, co byście chcieli w kolejnym odcinku? Jakie zestawienia najbardziej Was interesują? Od razu powiem, że kolejny odcinek prawdopodobnie będzie niezwiązany z World of Tanks. Żegnam się z Wami, do usłyszenia.